Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Mmario2003 i dziś zagramy sobie ponownie w Farminga 19. Tutaj skończyłem żniwa na tym polu. Tam jedno pole skończyłem orać. Kupiłem poza odcinkiem, bo nagrałem jeden odcinek, ale mi się głos nie nagrał. Kupiłem tego New Hollanda T5 i nim już zrobiłem pierwsze takie prace polowe, jakby tak można było nazwać. W sensie sprzedałem żniwa z kombajna, ziarno i po prostu pojechałem to sprzedać. Ja sobie wrócę do sklepu, bo sprzedałem jednego Fendta i chciałbym kupić nowy ciągnik. Mieliśmy na początku tego Fiata i dwa te Fendy. Jednego Fendta sprzedałem, Fiata też sprzedałem i pomyślałem, że kupię sobie tego tutaj Claasa Celtis 456 RX. To jest mały ciągnik, ale uwierzcie mi, bardzo fajny. Jak na start tutaj będzie idealny. Możemy wziąć mu dwa koguty. Co tutaj nam się... Aha, obciążnik z przodu. My weźmiemy może największy, czyli 1200 kg. Konsolę do tura też możemy wziąć i ustawienia kół. No to może szerokie opony z obciążnikami kół. No dobrze. No to kupujemy. To nie jest jakiś duży wydatek. I jeszcze nam kasy zostanie na koncie. Więc wsiadamy do naszego nowego Claasa. Ładny ciągnik. Fajny ciągnik. Ja go jak w modyfikacjach znalazłem, to pomyślałem sobie, nie no, na pewno go muszę kupić. No i jak widzicie, jest on tu na mojej gospodarce. O, kupiłem też nowy siewnik marki Wonderstar i no to jest fajny ciągnik, ten siewnik, o, bo zapomniałem sobie nazwę. On jest tutaj w kategorii siewniki. Mieliśmy tą Amazonę, która potrzebowała 85 koni mechanicznych, a tutaj ten Wonder Straits potrzebuje 110 już koni mechanicznych, 18 kilometrów na godzinę to jest jego maksymalna praca, ma 3 metry, tamten też ma 3 metry, ale zbiorniki, no jak widzicie, są większe. Więc wsiądziemy do nowego Claasa i jedziemy na gospodarkę. Poczekajcie, tylko sobie przypomnę, czy czegoś nie miałem tu kupić. Na razie nie. No to jedziemy. Przykro mi, że poprzedni odcinek się nie nagrał, ale no cóż, jeśli się nie nagra, no to głos, no to ciężko go wrzucić. W tamtym odcinku sprzedawałem tego Fiata i coś jeszcze chyba nie. Okej, zostawimy sobie tego. Żeby wypróbować dzisiaj tego Fiata, to zrobimy nim polowe te. Zakultywatorujemy pole, zaoramy, o, pole po ostatnich żniwach naszym nowym Claasem. No i jedziemy. A, zapomniałem, ja mam posiane na polu numer 20 pszenicę i czekamy na wzrost, bo ona jeszcze rośnie. Tutaj na początku zapomniałem wyłączyć pokosy słomy i znaczy sieczki włączyć i mi się słoma tu robiła. Więc ją po prostu skultywatorujemy, zaoramy. V, czyli opuść i jedziemy.
Tak w ogóle piszcie, czy chcecie więcej odcinków z Farminga 19. Bo jak tak, to miło. O, najpierw musisz... A, zapomniałem rozłożyć. Tu chyba teraz. Oj. Jak widzicie, fajny ciągnik marki Claas. Znalazłem jeszcze inne ciągniki marki Claas, na przykład w średnich ciągnikach, nie, w dużych ciągnikach. Na przykład ten oto Claas Arion 960, Claas Arion 900 i Claas Xerion 300. No to jest po prostu duży ciągnik, więc jeśli ktoś nie chce kupować dodatku Platinum z marką Claas do Farminga 19, to po prostu warto wejść w grze w modyfikacje i w modyfikacjach poszukać w dużych ciągnikach. Tutaj zatrudnię pracownika i następnym tym wydatkiem będą prawdopodobnie ten rozrzutnik do nawozu albo do wapna. A nie, te są do wapna, a ten jest do nawozu. Żeby po prostu pola miały większą wytrzymałość, żeby szybciej się rozwijały. To tu jak pracownik bierze ora, to... Bo korci mnie jedna rzecz, żeby tutaj wejść w budynki, zwierzęta i kupić kurnik. O tutaj. I teraz pytanie, czy... A dobra. Na potrzeby odcinka kupimy sobie kurnik, żeby mieć jakieś już zwierzęta. No to kurnik jest. Tutaj jeszcze myślę, że teksturami sobie pomaluję, bo w Farmingu 19 mamy możliwość kształtowania terenu, czyli rzeźbienia i malowania. Więc tutaj chyba weźmiemy tą teksturę, nie. Tu tak, ta. Tu sobie dookoła pomalujemy.
O. Tak, żeby to ładniej wyglądało. O. Tutaj nam trochę podniosło teren, ale spróbuję jedną rzecz zrobić. Kształtowanie terenu, damy X i spróbuję to jakoś wygładzić rzeźbieniem terenu. Ten wjazd jakby. Popsułem tylko. No dobra. No to nic tu nie będę po prostu robił, tylko dam X i pomaluję tylko tutaj trawą. A w sumie mogę jedną rzecz tutaj zrobić, czyli pomalować, o nie to, o, tutaj tą teksturą, ten wjazd taki i niech to już tak zostanie. No i jak mamy kurnik, to oczywiście potrzebujemy kur do niego. Tutaj się podchodziło, nie, tu. O. Tutaj nie mamy ten w rozmnażaniu się, bo tutaj nam się zwierzęta rozmnażają, więc weźmiemy jednego koguta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Spacja, potwierdź. No i mamy kurki. Jak wejdziemy tutaj w zakładkę zwierzęta, to nam się tu pokażą. I aha, sprawdźmy sobie, ile ten kur ma kur może mieć. 100 kur. To my mamy 16, 15 kur, więc kupimy jeszcze po 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Potwierdź. I mamy nowe kurki. Więc teraz wsiądziemy do Fendta i coś damy tym kurom do jedzenia, czyli pszenicę.
No to mamy już pierwsze zwierzęta. O, nie mamy pszenicy. A co kury jedzą? Pszenicę albo jęczmień. No to jęczmienia akurat mam, więc im tyle powinno wystarczyć. 70%. Chwila, tutaj z tej strony. Chwila, bo <laughs> zapomniałem, gdzie się wsypuje tym kurom. Zaraz, gdzie to się wsypywało? Nie no, tutaj to powinno się wsypywać. Chyba że ten kurnik... Tak. Błąd zrobiłem, czyli za nisko ten kurnik po prostu usadowiłem. No i to był niestety mój błąd. I chwila. Kury się da jakoś transportować? Nie. No to, bo inaczej nie damy jedzenia naszym kurkom, więc będziemy musieli sprzedać tą zagrodę. Wiem, że tutaj są ten kurnik. Wiem, że tutaj są kury, ale niestety nie damy im jedzenia. Aha. Chwila, bo coś się tutaj podziało. Nie można sprzedać maszyn lub narzędzi, ponieważ jest w użyciu. Aha. Tutaj escape. O, tutaj się sprzedaje.
I teraz możemy sprzedać ten kurnik. O. I teraz go na nowo postawić. W tym samym miejscu. O. Czy tu? Nie, nie podniosło. No to fajnie, że nam nie podniosło terenu. I teraz wystarczy pomalować z powrotem. Tutaj, tu i tu. I tu jeszcze sobie dookoła. Z powrotem kupmy kurki, damy im jeść i coś jeszcze chyba zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I raz. Spacja. No to możemy teraz z powrotem dać kurkom jedzonko. No tutaj nam podniosło tą drogę. Ale da się spokojnie wjeżdżać, wyjeżdżać. O nie. To ja niepotrzebnie robiłem tę całą akcję, dlatego, bo miałem przełączony na ciągnik i temu nie mogłem wysypywać. Ach, trudno. Jedną chyba rzecz, którą jeszcze zrobimy. Może zakupimy silos na kiszonkę. Już wam tłumaczę po co. Silos na kiszonkę to umożliwia nam zrobienie kiszonki z sieczki albo z trawy. Potem tą kiszonką można karmić albo krowy, przepraszam, albo sprzedać ją. Więc tak, zobaczmy sobie, gdzie by on mógł stać. Tam na pole nam nie przeszkadza. Tu. O. Trochę tekstura nam, tekstury, ale spokojnie, zaraz to naprawimy. To jest tekstura. Po prostu tekstura z teksturą równa się zamalowanie jej. A tutaj damy sobie O, trawę. I trawę tu pomalujemy. Tylko... O. O, dobra, pracownik tutaj to zrobił. No to w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. W następnym odcinku możecie się spodziewać, że będziemy robić albo żniwa, albo będziemy robić kiszonkę. Więc do zobaczenia. Cześć.